Dzień dobry, cześć, witajcie. Spotykamy się dzisiaj z racji nowiu Księżyca w znaku Bliźniąt, który już niebawem, bo dwudziestego drugiego maja. Co ten nów dla nas oznacza i co on wnosi? Każdy nów, tak naprawdę, nie tylko ten e, piątkowy, najbliższy, ale każdy mówi przede wszystkim zrób miejsce na nowe, dlatego że to jest idealny moment na nowe początki, na nowe cele, na nowe punkty odniesienia, nowe obietnice, stawianie nowych planów, to co chcielibyśmy na nowo zacząć, albo po prostu przejście z punktu A do B, zamykanie przyszłości, staję, osiągnąłem cel i teraz właśnie stawiam sobie nowe horyzonty. To, co bardzo ważne, yy, tak naprawdę od tego piątku przez najbliższe dwa tygodnie, a szczególnie na nowiu, zresztą yy, przyznam szczerze, znalazłam nawet taką informację według starodawnych wierzeń, że to, co było zasiane na nowiu, zawsze dużo lepiej obrodziło. Nawet zrobiłam takie doświadczenie, jeżeli oglądacie mnie na Instagramie, też Anna Drozd Tarot, pokazywałam, jak zasiałam na nowiu księżyca w byku nasiona i jak obrodziły po dwóch tygodniach. To był naprawdę niesamowity efekt. Także co w związku z tym nowiem? Świetny moment, jeżeli chcesz ściąć włosy, bardzo dobry czas na wszelkiego rodzaju zabiegi kosmetyczne, dlatego że mamy zwiększoną odporność na ból. Generalnie sam nów w bliźniętach to przede wszystkim gadanie, rozmowy, komunikacja. To, przed czym na pewno przestrzegam, nie kłamać i nie oszukiwać, bo to się sypnie, bo to się wyda, dlatego że tu mamy nów w bliźniakach, także tutaj tej prawdy trzeba się trzymać ekstremalnie blisko w porównaniu do innego okresu czasu. A tymczasem ja poproszę o całkowite prowadzenie dla całego zodiaku. Wow, super! Bardzo się cieszę, że na spodzie mam tego głupca, bo dokładnie o tym teraz mówię, że nów to jest nowa droga, nowy początek i tutaj ten głupiec jest tak jakby przyklepaniem tego, co właśnie do Was mówię i takim stwierdzeniem, że zobacz, zaufaj, że masz wkoło siebie ludzi, którzy Cię wspierają, masz energię wzrostu, bo przyświeca Ci słońce. Nie bierz zbędnego bagażu, weź tylko to, co Ci służy i z ufnością wyrusz w nowe. Także to jest takie przesłanie dla nas wszystkich. A co konkretnie nów księżyca wnosi nam? Zacznijmy może, słuchajcie, od bliźniaka. Dla bliźniąt, a może nawet odsłonimy od razu, będziemy widzieć. Dla bliźniąt. Tutaj mam raka. Och, rak wychodzi do góry. <laughs> Tendencyjnie widzę naprawdę już od poprzedniego czytania, że dla raków jest to coraz lepsza energia. Co dla lwa? Też mi się to bardzo podoba. Bardzo taka mocna, ustawodawcza energia. Co u panny?
Muszę się troszeczkę przesunąć, ponieważ ja, słuchajcie, nigdy nie, nie tnę tych filmów i ich nie przygotowuję, tylko wrzucam je naprawdę na żywo, tak jak je nagrywam, więc nie mam ułożone, jak te karty mają leżeć. Tu leży moja panna, jak zatem wygląda waga? Same wielkie arkana, coś niesamowitego, słuchajcie, widzieliście? Dobrze, że tasowałam karty na żywo. Tu mam pannę, zatem wchodzę na dół na skorpiona. Dziewiątka buław. Co dla strzelca? Znowu wielkie arkana, bardzo duży przełom. Chyba przez te wszystkie retrogradacje, które mamy. Co dla koziorożca? Co dla wodnika? Ryba. Baran i byk mi został. I baran będzie tu na dole i byk później przesunę cały rozkład. Zatem tak to tutaj wygląda. I począwszy, później zrobię do tego, słuchajcie, czasówkę, będę szła po kolei. Zaczniemy sobie od bliźniaka. E, bliźniak ma pazia denarów, rycerza denarów. Rycerza denarów, który mówi dokładnie tyle, że wyrusz odważnie w zarabianie pieniędzy. To jest bardzo fajny moment, szczególnie teraz na nowiu. Daj sobie nowe szanse, daj sobie nowy kierunek, wyznacz sobie cel, gdzie chciałbyś posadzić to ziarenko, aby ono Ci jak najlepiej obrodziło. Dlatego ja też mówię, że czas na nowiu to jest świetny moment w tym momencie teraz, ponieważ nów w bliźniętach sprzyja komunikacji, żeby wysyłać C V, żeby aplikować, żeby szukać innego źródła dochodu, rozsyłać wszędzie, gdzie się da, swoją wizytówkę, swoją ofertę, pokazać się, ja tu jestem, bo to jest świetny moment i bardzo sprzyjający przede wszystkim komunikacji. Czyli jeżeli chcecie ruszyć po nowe pieniądze, bo tutaj mamy denary, to jest to najlepszy moment w tym momencie. Teraz dokładnie w piątek. Dlatego dajcie sobie czas. W ogóle tutaj jest karta gromadzenia pieniędzy. Jeżeli dotyka to obszaru w waszym e, szczególnym przypadku, kiedy chcecie się wyplątać z jakichś zobowiązań, zakończyć pewien e, kredyt albo wszelkiego rodzaju jakieś obietnice finansowe, zobowiązania, które Wam ciążą, bo to jest energia, która będzie Wam sprzyjać nagromadzeniu gotówki. To weźcie się z tym tematem za bary w piątek. Dlatego, że tutaj u bliźniaka poprzez dobrą komunikację, ale też szczerą, bo tak jak zaznaczyłam, e, kłamstwo i oszustwo tutaj Wam się nie popłaci. To jest dobry moment, aby zrobić rozrachunek i wyplątać się z jakichś zobowiązań. I tutaj wyjść na swoje i zacząć w końcu gromadzić, czyli zapobiec odpływowi gotówki. Tak jak zaznaczyłam, tylko i wyłącznie uczciwą drogą. Księżyc będzie malał, dlatego dobry moment na roztapianie, jeżeli tak mogę powiedzieć, zobowiązań finansowych u bliźniaka.
Bardzo fajny, ale też zarazem, tak jak powiedziałam, fajny moment, jeżeli chcecie zasiać to ziarenko teraz i czekacie na ofertę z innego miejsca pracy albo z innego stanowiska. Dla bliźniaka bardzo mi się to podoba. Co zatem u raka? Przepiękna cesarzowa. Cesarzowa dla mnie, ja o tym zawsze mówię, że to jest kobieta, jedna z niewielu kart, która przypomina o cudownym darze macierzyństwa, cudownej roli macierzyństwa, ale nie tylko. To jest też energia i karta, która mówi, że bardzo dobry czas i moment, jeżeli zastanawiasz się nad byciem przedsiębiorczym, na bycie na własny rachunek, dlatego że tylko cesarzowa i cesarz w moim odczuciu, znaczy nie tylko, ale najbardziej właśnie te dwie karty świetnie nadają się do zarządzania własnym biznesem. Jeżeli słuchasz tego raku i po głowie chodziło Ci wejście na przykład w branżę w beauty, w dekorowanie wnętrz, w urządzanie, wnętrzarstwo, upiększanie czegoś, wszystko co ma dużo wspólnego z estetyką, to zdecydowanie tak. Pójdź w tym kierunku. Tak samo osoby, które się zastanawiały, czy to jest dobry moment, aby zacząć działać samodzielnie. Na przykład, jeżeli byliście podlegli pod kogoś przez bardzo długi okres czasu i byliście zależni od pewnej instytucji albo, albo korporacji, to to jest fajny moment, aby się zastanowić, co ja mogę zrobić, aby zarządzać sobą sam. I to jest taka obietnica, kiedy pokazuje się karta cesarzowej, że Twoje mądre decyzje i wybory zostaną w tej karcie docenione. Dlatego, że ja zawsze podkreślam, cesarzowa nie siedzi na tronie z przypadku. Ona jest wybrana przez lud. To znaczy, że zostaniesz obdarzony respektem, empatią, zrozumieniem, ale też to, co robisz, zostanie dostrzeżone i zostanie bardzo dobrze odebrane przez świat. Bo cesarzowa, jak <laughs> zawsze mówię, nie siedzi tutaj z przypadku. Ona sobie zasłużyła na tą posadę. Przez co, jak widzicie, ubrana jest w kolor zielony, czakra serca, poprzez miłość do ludu, poprzez to, że podchodziła bardzo serdecznie i empatycznie do ludzi. W tym momencie przyjdzie czas zbierania żniw z tych relacji. I to jest moment, kiedy ten los się po prostu do Was odwdzięczy. Także dla raka zdecydowanie przepiękna energia. Ja się bardzo cieszę, że u raka tak dobrze się to pokazało. Przechodzimy teraz do lwa. Mm, cesarz. Patrzcie, jaka cudowna para. Tak samo, powtórzę się tutaj, cesarz, cesarzowa, świetna energia, jeżeli zastanawiacie się nad byciem na własny rachunek. Natomiast tak jak ona ma bardzo dużo empatii w sobie, tak on ma bardzo dużo pewności siebie. I cesarz jest człowiekiem i do tego namawiam każdego lwa, który w tym momencie jest sam sobie ustawodawcą, ale mądrze, czyli za dobro wynagradza, za zło karze. Wyciąga lekcje i konsekwencje z te swoich e, relacji w otoczeniu. A ponieważ ten nów w bliźniętach to jest przede wszystkim komunikacja, to jest to dobry moment, aby jasno i klarownie zaznaczyć swoje stanowisko.
Czyli relacja, powiedzmy, we współpracy, jeżeli chodzi o finanse, z Tobą służyła mi, z Tobą nie do końca. I tutaj jest świetny moment, aby po prostu wyciągnąć z tego wnioski. Albo zmieniać pracę, albo aplikować na wyższe stanowisko, bo to tak samo jak tutaj u lwa jest obietnica tego, że się uda i powiedzie. Zresztą tutaj też jest wystartuj do nowych pieniędzy. Dla bliźniaka. Zdecydowanie tak, bo to jest obietnica, tylko ta energia idzie bardzo powoli. Zaś u Was tutaj w energii cesarza to jest tak, to jest bardzo często karta, która mówi o bardzo dobrze i korzystnie podpisanych umowach, kontraktach, sprawach administracyjno-prawnych. Jeżeli się nad tym zastanawiacie, zdecydowanie tak. Przy czym zaznaczam, że tutaj yy, lew musi yy, robić na swoją korzyść. Tu nie ma dbania o dobro ogółu, tak jak cesarzowa zbiera poprzez empatię, tak cesarz, cesarz patrzy tylko i wyłącznie na siebie i tego się zdecydowanie trzymajcie, bo to Wam przyniesie, to Wam obrodzi w komunikacji. Także stawianie siebie na pierwszym miejscu we wszelkiej komunikacji i rozmowach, ale podkreślam szczerej komunikacji. Przechodząc dalej, jak wygląda panna? Panna ma umiarkowanie. I to umiarkowanie między czym a czym? Między zasobami materialnymi a emocjami. Tutaj zalecałabym naprawdę powściągliwość i to nie jest karta, która mówi o hojności. Jeżeli yy, panno, która teraz tego słuchasz, masz tendencję do bycia nad wyraz dobrym i nad wyraz hojnym, to przez okres najbliższych dwóch tygodni daj sobie na wstrzymanie. W tym momencie księżyca ubywa, zatem roztapianie gotówki przyjdzie Ci bardzo łatwo, zaś ja namawiam Ciebie do tego, abyś tutaj skoncentrował się nad tym, czy na pewno warto, bo pewne uczucia i emocje lepiej zatrzymać jest dla siebie. Tak jak widzisz, ten człowiek, anioł, przelewa wodę między dwoma kielichami, ta woda przyjmuje wręcz nienaturalny kształt, bo ona mogłaby płynąć prosto, ale to jest nienaturalne, niemniej jednak służy temu, aby tutaj nie uronić żadnej kropli. Dlatego nadmierna emocjonalność tutaj nie będzie Wam służyć. Zauważ, jedna noga w wodzie, czyli moje uczucia i emocje, decyzje, które płyną z serca, ale druga noga na lądzie. Stabilnie na ziemi, stabilne pieniądze, stabilne decyzje finansowe, rozłożone skrzydła, żywioł, żywioł powietrza, mądre, analityczne decyzje. Czyli podejmujemy decyzje nie pod wpływem emocji, bo emocje mamy trzymać na wodzy. Ani kropli nie wolno Wam uronić, drogie panny. Kierować się przede wszystkim zdrowym rozsądkiem i twardym stąpaniem po ziemi. Umiarkowanie i równowaga to jest Wasze słowo klucz na okres najbliższych dwóch tygodni, drogie panny. Co zatem uwagi?
Hmm, mamy maga. Maga, czyli w moim odczuciu bardzo często męża <laughs> w tarocie, jeżeli chodzi o rozkłady partnerskie. E, mag, człowiek, który jest w stanie podołać każdemu rozpoczętemu przedsięwzięciu i zakończyć je sukcesem. Dlaczego, droga wago? Dlatego, że Twój pomysł, który gdzieś już tam się w głowie zrodził i raz na górze, raz na dole on sobie krążył, nie wiedziałeś, kiedy jest najlepszy moment, aby zacząć ten pomysł realizować, to ja Ci mówię teraz. Zdecydowanie teraz jest najlepszy moment. Działaj. Ta podniesiona buława mówi działaj teraz. To jest ten moment, kiedy powinieneś wprowadzić swój plan w, na drogę komunikacji, drogę rozmowy, aby on zaczął się urzeczywistniać. Dlaczego? Dlatego, że zasoby finansowe do działania masz. Zasoby emocjonalne zdecydowanie tak. Analityczne podejście też Ci towarzyszy. Zacznij w końcu działać. Mag nie bez kozery ma rękę do góry i rękę na dół. On wskazuje, że jesteśmy połączeni niebo i ziemia, czyli było lepiej, było gorzej, raz na górze, raz na dole. Trochę wody upłynęło, zanim ja sobie to przeanalizowałam i to jest świetny moment, żeby zacząć w końcu działać. Teraz na nowiu w bliźniętach. Bardzo Cię proszę, Wago, zasiej to ziarenko, które właśnie na nowiu najbardziej Cię obrodzi. Zacznij wprowadzać ten plan w życie. Zrób cokolwiek, zrób mały krok do przodu, aby dążyć już ku lepszemu jutro, bo to jest niesamowita obietnica, która mówi, że się uda i powiedzie. Nikt, żadna karta w tarocie nie jest bardziej sprawcza niż karta maga. Żadna karta nie ma w sobie więcej mocy, aby to, co masz w głowie, w końcu sprowadzić na ziemię. No, mogłaby konkurować z diabłem. On też jest spryciucha, ręka na górze, ręka na dole, tylko on to robi podstępem. A tutaj waga uczciwym, mądrym, analitycznym podejściem, naprawdę dużymi zasobami i olbrzymim potencjałem. Bardzo mi się ta energia wagi u Was podoba. Co zatem dla Skorpiona? Dziewiątka buław. Dziewięć buław to jest taka energia, która mówi: o nie, nie, proszę mi tutaj z brudnymi buciorami nie wchodzić. Proszę mi tutaj nie deptać tego, co udało mi się już zbudować, bo to jest taki, ja zawsze mówię, sad. To jest sad skorpiona, który sam sobie wyhodował. Tu są to, co ja sobie do tej pory w życiu udało mi osiągnąć. Stabilna praca, stabilne mieszkanie, moja rodzina. Może nie byłem z tego do końca usatysfakcjonowany, ale to była energia stała, to było moje konstans. I w tym momencie on tu stoi, ten skorpion z tym patyczkiem i mówi: proszę mi tu nie wchodzić i nie deptać, proszę mi nie niszczyć moich zbiorów i plonów i upraw, to jest moje i proszę mi się tutaj nie mieszać. I to jest bardzo dobra energia i w skorpionie w takiej energii zostań, dlatego że wszystkie dziewiątki mówią o tym, że napełniam najpierw sam siebie po to, aby móc następnie potem się z tym dzielić. Tutaj mamy pozbierane trudne doświadczenia, dlatego że to, co urosło, te patyczki dla skorpiona, to jest Osiem trudnych doświadczeń. I tutaj zauważ, że z tych doświadczeń w końcu zaczynają wyrastać listki, czyli to zaczyna procentować. To, że kiedyś coś nie wyszło, to w końcu zaczynasz wyciągać z tego lekcję i zaczynasz obracać porażkę w sukces. Ty widzisz w końcu efekty swojego trudne, trudnej sytuacji. Ty widzisz, co cię do tego doprowadziło, ale zaczynasz też doceniać, co dzięki temu masz. I ty teraz nie pozwolisz tego zrujnować. To jest bogactwo doświadczeń, do którego Skorpion nie pozwoli sobie tutaj wejść w brudnych buciorach. To jest bardzo fajne, bo Skorpion ubrany jest na żółto. To jest też taki kolor, który mówi o pewności swoich decyzji, o przekonaniu do tego, co on tutaj zakłada. Dlatego mimo tego, że nów w bliźniętach stawia mocno na komunikację, mam poczucie, że dla wielu skorpionów to będzie taka energia moje jest mojsze i proszę mi tutaj nie wchodzić i, i nie mieszać. Będzie, od, będzie bronił bardzo mocno, od, odgradzał swoje stanowisko. Jak to wygląda u strzelca? U strzelca karta sprawiedliwości, karta jedenastki. To jest karta, która mówi, że okej, tu i teraz, czyli prawdopodobnie na energii nowiu w piątek, oceniam swoją sytuację w związku, w relacjach, w relacjach biznesowych, w relacjach partnerskich, w relacjach z rodziną, z przyjaciółmi i myślę sobie, ok, na tej szali mam tyle i tyle, na tej tyle i tyle, to mi się opłaciło, to mi się opłaciło średnio. Jestem w sytuacji, jakiej jestem, świat jest od dwóch miesięcy zamknięty i okazuje się, że w trakcie ostatniego czasu uzyskałem tyle dobra od tych osób, a tyle rozczarowania od tych. I tym oto podniesionym mieczem prawdy skorpion, powie, skorpion, strzelec, przepraszam, powie sobie w porządku, to już mi nie służy, bo tu jest analityczny wybór i decyzja, od tych ludzi się odcinam. Od tych ludzi dostałem wiele, ta, zachowałem równowagę w dawaniu i braniu, ta relacja mi się sprawdziła, zaś te relacje odchodzą już w zapomnienie. Także tu jest naprawdę, to jest, dotyczy podstawy, takich gruntownych decyzji, bo tutaj mamy kolor właśnie czerwieni, czyli czakra podstawy. Dla skorpiona bardzo, skorpiona, strzelca. Czemu ja was cały czas teraz mylę? <laughs> Cofam się o jedną. Dla strzelca będzie bardzo ważne oddzielenie znajomości. To jest taka karta robienia porządków. Karta ma wibrację numer jedenaście, czyli takie stabilne dwie jedynki. Ja stawiam siebie na pierwszym miejscu, odcinam to, co mi nie służy. Energia bardzo, bardzo porządkująca, ale też energia sprawcza, która rozprawia się z tym, co musi już odejść w lewą stronę, w stronę miecza, czyli się zakończyć. Też taka energia bardzo mm, urzędowo-administracyjna, działająca na naszą korzyść, bo to jest taka obietnica, że jeżeli będziesz się mierzył z jakimiś aktami prawnymi albo sprawami właśnie w urzędach, to tutaj Ci się uda i powiedzie. Nie bez kozery właśnie nazywa się to e, sprawiedliwością, czyli uczciwe załatwienie sprawy i interesów. Koziorożec.
Koziorożec miał ostatnio diabła, a teraz ma piątkę denarów. Piątka denarów mówi o tym, drogi koziorożcu, że trzeba będzie trochę przebudować system finansowy. I może droga, którą teraz podążasz, inna od przyjętych schematów, nie obrodzi ci tak, jak tego oczekujesz. Natomiast to od ciebie zależy, czy nadal chcesz tą drogą podążać, czy, schry-, czy skryjesz się pod skrzydłem pewnych ustalonych schematów. I już wtedy nie będzie ci zimno. Ale to jest twoja decyzja, drogi koziorożcu. Czy twoja droga do zarabiania pieniędzy będzie wiodła poprzez twoją, poprzez twój indywidualny plan, czyli czy ty będziesz miał, koziorożcu, plan na siebie, czy wylądujesz w cudzym planie. I moja prośba do ciebie jest taka, abyś nie zbaczał z tej drogi. Dlatego, że o ile piątka denarów to jest karta, która wnosi często deficyty, to jest karta, która zapowiada trudny finansowo czas, to jest to karta, która mówi, że jeżeli pozostaniesz wierny swojej drodze tutaj i przecierpisz ten trudny czas, to wejdziesz w energię szóstki denarów, czyli poprzez raz jeszcze wycenienie swojej wartości jako partner, jako pracownik, dojdziesz do równowagi. Dlatego miej plan na siebie, koziorożcu, bo tak jak powiedziałam, możesz podążać swoją drogą, mieć swój plan na siebie, a możesz skorzystać z tego schronienia i wylądować w pewnych konkretnych ramach i schematach, gdzie może i jest dobrobyt, ale nie ma miejsca na Twoją kreatywność. Dlatego skorzystaj proszę teraz z tej energii rozmowy, komunikacji, tego wszystkiego, co daje Ci właśnie teraz nów w bliźniętach, drogi koziorożcu, i zastanów się, co należy na szybko przetransformować w zarządzaniu Twoimi zasobami finansowymi, bo piątka to jest zawsze zmiana i transformacja. Może trzeba uciąć pewne koszty, może trzeba będzie poczynić pewne inwestycje, które na moment wprowadzą Cię w taką energię zubożenia. E, mogą też zachwiać Twoim poczuciem e, stabilizacji finansowej. Niemniej jednak, drogi koziorożcu, tak naprawdę symbolu wielkiego uporu i dążenia do celu. Jeżeli masz już plan, to świetnie. Jeżeli nie, to radziłabym Ci naprawdę wyznaczyć sobie cele, abyś nie wylądował w cudzym planie i tylko i wyłącznie dlatego, żeby nie tkwić w deficytach, bo jesteś na dobrej drodze. Swoje już wytrzymałeś. Nie zmieniaj celu, ale zmień taktykę, bo piątka zawsze mówi o zmianie podejścia. Do czego? Do pieniędzy, do finansów. Tak wyglądał koziorożec. Przechodzimy do wodnika i wodnik ma arcykapłankę.
Arcykapłanka, która jest kobietą niesamowitej mądrości, ale też kobiety doświadczonej przez los. Skąd moje przekonanie? Ano właśnie tutaj z tych cyklów księżyca. To jest też karta, która mówi, że w końcu zacznie się dobrze dziać. W końcu obrodzi, stąd te symbole tutaj owoców granatu. Obrodzi dlaczego? Dlatego, że tu arcykapłanka trzyma w ręku torę. Życie doświadczyło Cię przez ostatni czas w taki sposób, że Twoje zasoby wiedzy, jakie teraz zdobyłaś, zostaną w końcu dostrzeżone. Arcykapłanka jest osobą, która nie musi stać na pierwszym szeregu, aby jej mądrość wypłynęła dalej. Ja tą kartę lubię przy, przyrównywać do takiej energii, kiedy idziemy na przykład na spektakl do teatru lalek i na koniec wszyscy biją brawo. Tylko pytanie komu? Przecież nie tym lalkom, tym osobom, które tymi kukiełkami manipulują na sznurkach. Z tyłu, zza kulis, zza kotary. I to jest właśnie ta energia arcykapłanki, czyli zostajesz dostrzeżony z, dzięki temu, co robisz, nawet jeżeli nie stoisz w tym momencie w pierwszym rzędzie, w pierwszym szeregu, bo to jest wibracja dwójki, czyli działam z drugiego planu, ale w końcu efekty działań wodnika, efekty starań zostają dostrzeżone i wynagrodzone. To jest kobieta dla mnie obdarzona największą mądrością w całej talii. Tak jak tutaj ta energia, jaka pokazywała się dla raka, to jest olbrzymia empatia i dobroć, tak jej towarzyszy bardzo duża mądrość. I o ile ta tutaj ma bardzo duże zasoby finansowe, bo na nie pracowała, tak ta w końcu zostaje dostrzeżona. Dlatego dla wodnika jestem przekonana, czas, kiedy w końcu zaczynacie zaznaczać swoją pozycję i zaczynają być widoczne efekty waszych mądrych, analitycznych decyzji ponad podziałami, mimo wszystko. Także fajny czas dla Was, wodniki. Co dla ryby? I dla ryby sześć denarów. To jest ta energia, której dotknął tej koziorożca. Przed chwileczką o tym mówiłam. sześć denarów. Raz jeszcze wyceń swoje możliwości, zarówno w relacjach biznesowych, jak i relacjach uczuciowych, romantycznych, miłosnych. Tutaj bardzo ważne będzie upomnienie się w szóstce denarów o zwrot energii, jaką dajesz, ale też nie bycie dłużnym dla kogoś, bo tu jest wyrównanie rachunku. Daję tyle samo, ile biorę od świata, od partnera, od pracodawcy i w drugą stronę, we wszystkich relacjach. Bardzo ważne będzie zachowanie równowagi, ponieważ ten zbliżający się piątek to jest, tak jak wspomniałam, nów księżyca w bliźniętach, gadanie, rozmowa, komunikacja. Świetny moment, aby to w końcu uporządkować, aby zaznaczyć swoje miejsce, powiedzieć, słuchaj, tyle i tyle daję, tyle i tyle oczekuję w zamian. Albo ja czuję tutaj niedosyt w tej relacji, bo często do Ciebie dzwonię, często proszę o spotkanie, często nalegam, pytam, co u Ciebie, a Ty nie masz czasu wysłuchać mnie. Zatem tutaj w końcu ryba upomina się o to zachowanie równowagi w dawaniu i braniu. Widzicie?
Tutaj jest ten właśnie symbol wagi, jako podstawa naszych działań. Dlatego szóstka dla mnie jest taką wibracją zwycięstwa. I to będzie poczucie małego sukcesu dla ryby. To, że w końcu uda im się złapać balans i zachować równowagę w tym, co od życia dają, a co otrzymują. Natomiast, aby robić taki balans, najpierw należy docenić to, co mamy, bo bez docenienia wszelkich małych rzeczy, które nas otaczają, będzie nam bardzo trudno o zachowanie równowagi i bycie wdzięcznym. A właśnie poprzez tą wdzięczność będziemy umieli tą energię zwrócić i dzięki temu zachować równowagę, drogie ryby. Ja też jestem rybą, więc to akurat było też do mnie. Wchodzę sobie teraz, słuchajcie, w te dwie biedaczki z dołu, wyjmuję barana. Baran ma dziewięć kielichów. Energia, która mówi o tym, że w sumie mi samemu ze sobą jest bardzo, bardzo dobrze. I to mnie bardzo cieszy, bo to jest energia, która była bardzo podobna do skorpiona. Skorpion miał dziewięć buław, baran ma dziewięć kielichów. Dziewięć kielichów mówi o tym, że sam siebie napełniam miłością, kreatywnością, pewnością siebie, miłością do świata, tylko i wyłącznie po to, aby w końcu móc się nią podzielić. Tylko i wyłącznie z perspektywy, drogi baranie, zapewnienia dobrobytu najpierw samemu sobie i potraktowania siebie priorytetowo, co jest dla mnie najważniejsze. Teraz, tu i, te, tu i teraz. Wykorzystaj komunikację na nowiu w bliźniętach, na rozmowę, gadanie o tym, co jest dla Ciebie przede wszystkim najważniejsze, bo tutaj napełniam siebie sam. Także to jest świetny moment na to, aby samemu siebie docenić, aby samemu zrobić sobie prezent, aby zająć się czymś kreatywnym, co daje nam poczucie spełnienia, satysfakcji i radość z tego, co robimy u barana. Właśnie po to, aby za jakiś czas, kiedy poczujemy tą pełnię, móc w końcu tą miłością obdarzyć kogoś innego. Ale tutaj energia koncentruje się najpierw samemu na sobie. Ponieważ są to kielichy, ja pcham barany wszystkie w kierunku kreatywności. Albo rozpoczynamy coś nowego, co służy tylko i wyłącznie nam, bo to jest dziewiątka. Napełniam siebie, robię dobrze sobie, nie rodzinie, nie dzieciom, nie rodzeństwu, nie przyjaciołom. Stawiam siebie na pierwszym miejscu. Ja robię coś dla siebie. Dzisiaj upiekę moje ulubione ciasto. Dzisiaj usiądę i posłucham, dzisiaj poczytam moją ulubioną książkę, posłucham swojej muzyki, obejrzę swój ulubiony film. Tak, baranie, zachęcam Cię, abyś postąpił, abyś na, najpierw napełnił swoje zmysły. Dzięki temu, że napełnisz te dziewięć kielichów, poczujesz dumę. Zauważcie w ogóle, to jest niesamowite, że tutaj mamy kolor niebieski, kolor czakry gardła. Czyli to jest karta mega spójna właśnie z tą rozmową i komunikacją, która na tym nowiu w bliźniętach będzie dla nas kluczowym podejściem. Dzięki temu nabieramy pewności i miłości do siebie. I tak, baranie, proszę Cię, trzymaj. Co dla byka?
Byk ma eremitę. Eremitę, który jest wierny swoim przekonaniom, swojemu podejściu. On wie, że jego decyzje są mądre. Dlaczego? Dlatego, że to są mądre, analityczne wybory, a nie w oparciu o emocje. To są góry lodowe. Emocje są zamrożone. Co on ma tutaj w latarni? Zauważ, drogi byku, to jest twoja wiedza. To jest mądrość wszechświata, to jest gwiazda zamknięta w latarni. Czyli jestem wierny swoim przekonaniom. Dlatego, że wiem, że bycie... Zresztą byk ma też to do siebie, że to jest taka energia uporu i zastania, ale takiego bardzo konsekwentnego dążenia do celu. Ja mam medium Coeli w byku, ja bardzo byki lubię, tak samo zresztą jak skorpiony. Dlatego jeżeli chodzi o byki, nawet jeżeli wasze podejście nie podzielało sympatii społeczeństwa, to jestem przekonana, że w okresie najbliższych dwóch tygodni wam się to bardzo opłaci i spotkacie się z takim podejściem, wiesz co, dobrze mi doradziłeś, dobrze mi mówiłeś, byku. Faktycznie miałeś rację. Dobrze, że cię posłuchałem, bo tutaj rady tego mnicha, tego eremity, tego samotnika zostają w końcu docenione. Jego takie outsiderskie podejście do rozwiązywania wielu problemów, do, do rozwiązywania wielu mm, dylematów i rad, jakie byk dawał społeczeństwu, to byk zaczyna tutaj w tym momencie, spotyka się z takim rewanżem i uśmiechem od losu, który mówi, wiesz co, miałeś rację. Może twoje podejście było takie nonkonformistyczne. Na początek wydawało mi się, że jesteś dziwakiem, a tutaj byk w końcu zostaje doceniony i zauważony. Ja tą energię bardzo lubię, dlatego że to jest w moim odczuciu bardzo spójne z taką bardzo dużą i głęboką życiową wiedzą, jaką ma pustelnik, eremita. Ja tą kartę często właśnie porównuję do takich mnichów, którzy przeżywają ascezę i są bardzo odosobnieni w swoim podejściu i w swoich poglądach, ale są bardzo pracowici i bardzo wierni swoim przekonaniom. I w tym momencie oni zaczynają zbierać żniwa swojego takiego mm, z uporem dążenia do celu. I bardzo mi się ta energia u byka podoba. Wasza mądrość zostaje, zostaje doceniona i zauważona. Z taką energią zostawiam nas wszystkich na okres nadchodzących dwóch tygodni. Mam nadzieję, że na dniach uda mi się wrzucić krótki film dla każdego znaku, a tymczasem czerpcie z tego, bardzo Was proszę, jak najwięcej na okres najbliższych dwóch tygodni, dając sobie właśnie ten uśmiech od losu, tą nową kartę, ten nowy początek. Bądźcie zdrowi, do usłyszenia. Cześć!